Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Redmylips Art. Ja mam na imię Sylwia, jestem makijażystką i dzisiaj wykonamy sobie test, o którym już myślałam od dłuższego czasu i będzie to porównanie, starcie dwóch bardzo, bardzo oldschoolowych, bardzo klasycznych podkładów. Tymi podkładami będzie Estee Lauder Double Wear i Revlon Colorstay. Oba te podkłady charakteryzują się wysoką trwałością i dobrym kryciem, dlatego chciałabym sprawdzić, czy są one podobne, czy ta cena faktycznie wpływa na ich jakość, na ich trwałość, na efekt na skórze. Także nie przedłużając, zostańcie ze mną, zapraszam do oglądania. To, czego ja bardzo nie lubię w testach podkładów, które oglądam na YouTubie, to to, że bardzo często tym podkładom się pomaga, można powiedzieć, we wszelaki sposób, między innymi e, używając dobrej bazy, między innymi wykonując baking. Moim zdaniem to jest troszeczkę takie, wiecie, pomaganie tym podkładom i fajnie by było przetestować ich um, jakość, ich trwałość bez tych pomocników, e, ponieważ myślę, że większość z Was nie robi takiego pełnego makijażu na co dzień, więc też być może nie używacie bazy pod podkład na co dzień, być może nie, nie stosujecie bakingu na co dzień. Dlatego ja nałożę te podkłady i wykończę makijaż tak, jak to robię zwykle. Więc zacznę sobie od nałożenia na moją lewą połowę twarzy podkład Estee Lauder Double Wear. Będę używać do tego celu pędzelka, to już sobie wylałam troszeczkę na mm, moją rączkę i nakładam sobie go na całą połowę. I tu mam dla Was już do sprzedania fajny triczek, ponieważ oprócz tego, jakich narzędzi używamy, oprócz tego, jakiego produktu używamy, też istotne jest jakby kolejność aplikacji, można powiedzieć. I warto jest zacząć aplikację produktu od miejsca, w które jest dla nas najbardziej problematyczne. Czyli jeżeli mamy problemy na przykład z trądzikiem na czole, to zaczynamy od czoła. Jeżeli mamy problemy, nie wiem, na policzkach, to zaczynamy na policzkach, ponieważ przy pierwszym zanurzeniu pędzla w podkładzie jest go najwięcej, więc też uzyskamy wtedy największe, najmocniejsze krycie, a resztką produktu możemy sobie omieść skórę w taki sposób, żeby tego produktu było mało, żeby te krycie było bardziej subtelne, żeby ilość produktu była bardziej subtelna na skórze. Więc moim zdaniem warto sobie w ten sposób to aplikować. U mnie aplikacja zazwyczaj zaczyna się gdzieś mniej więcej w tym obrębie albo na policzku, bo tutaj mam gdzieś tam często jakieś niedoskonałości. O, dzisiaj trochę jest na brodzie, więc pewnie zacznę sobie Revlonem, zacznę od tej partii i później będę szła ku górze.
Czoło niemalże na co dzień tak naprawdę omijam. Dzisiaj delikatnie, delikatnie coś tam nałożę. Special for you guys. I przechodzę sobie do podkładu Revlon Colorstay i będę nakładać sobie drugim pędzelkiem na drugą połówkę twarzy. Tu już mam nałożony. Widać, że jest bardziej gęsty, nie leje się tak bardzo jak Estee Lauder Double Wear. Ten ma nieco bardziej chłodny odcień. To jest sto osiemdziesiąt Sand Beige, a Estee Lauder mam w odcieniu, już Wam mówię, jeden N jeden Ivory Nude, czyli bardziej taki ciepły i dla mnie zdecydowanie lepszy. Ciekawą sprawą jest to, że kiedyś Revlon Colorstay był takim moim podkładem na co dzień. Ja używałam go każdego dnia. Teraz nie wiem, <laughs> jak ja mogłam to zrobić, bo on mnie bardzo mocno zapychał, ale no pewnie musiałam dojść do tego po jakimś czasie dopiero, że on mnie zapycha. I jak odeszłam od Revlona i zaczęłam używać mineralnych kosmetyków, to moja skóra dopiero, dopiero odetchnęła i, i doceniła po prostu to, że może oddychać. Więc na pewno nie jest to ani jeden, ani drugi. Uważam, że nie jest produktem do stosowania na co dzień. No chyba że ktoś nie ma problemów z tym, że się ta skóra zapycha, że się ciastkuje, że wygląda jakoś tam źle. Ok, i makijaż ym, skóry mam zrobiony. Póki co, tak sobie patrzę w lustro, nie zaobserwowałam w zasadzie żadnej różnicy. Mam wrażenie może, że minimalnie bardziej z tej strony ten podkład jest widoczny, że troszeczkę bardziej podkreśla teksturę skóry, um, ale poza tym w zasadzie jest to niezauważalne. I uwaga, używam pudru, ale specjalnie, żeby nie pomagać tym produktom, nie używam mojego takiego sprawdzonego, matującego pudru z Kryolanu, tylko używam sobie, to jest puder z L'Oreala True Match Minerals, taki matujący, ale nie na taką blachę, bym powiedziała. I matuję sobie tutaj tylko okolice przy nosie i okolice tutaj delikatnie, środek czoła, minimalnie brodę i omiatam sobie pędzelkiem, żeby tego pudru nie było dużo, żeby nie było efektu ciężkości i żeby za bardzo gdzieś tam nie pomagać tym produktom, tylko żeby ten makijaż ładnie się trzymał przez cały dzień.
Makijaż jest skończony. Mamy godzinę ósmą jedenaście. Także myślę, że wracam do Was mniej więcej za jakieś dziesięć godzin i zobaczymy sobie podsumowanie. I witam Was ponownie po dziesięciu godzinach od nałożenia podkładu. Nie wykonywałam w trakcie dnia w zasadzie żadnych poprawek, ani odrobinki, więc mamy w zasadzie taki czysty obraz tego, co tutaj się dzieje. I ja Was przybliżę do siebie, abyście zobaczyli dokładnie, jak wygląda skóra. I muszę Wam przyznać, że rezultat tego testu z lekka mnie zszokował, ponieważ spodziewałam się innego wyniku, a jak widzicie, skóra wygląda z obu stron naprawdę, naprawdę dobre. Są minimalne różnice, o których zaraz Wam powiem, natomiast z daleka w zasadzie różnicy nie ma żadnej. Pytałam kilku osób, koleżankę z pracy, pozdrawiam Żanetka, i mojego męża, czy, czy widzą jakąś różnicę między moją lewą stroną a prawą stroną i w zasadzie z daleka absolutnie nie ma żadnej różnicy. Jedyne to, co dziś było zauważalne z bliska, jak się przyjrzeć, to tutaj mówiono mi, że po tej stronie, gdzie miałam podkład Revlon Colorstay, ten podkład jest troszkę bardziej widoczny, że jest e, troszkę bardziej tekstura. Mój mąż wskazał, że w tym miejscu jest troszkę bardziej ten podkład widoczny, jakby bardziej widoczne pory, więc on troszeczkę jakby bardziej podkreślał teksturę skóry. To, co ja zauważyłam w lustrze, przyglądając się skórze, to faktycznie mam wrażenie, że Estee Lauder Double Wear troszeczkę ładniej wtopił mi się w skórę. Jest on faktycznie troszkę mniej widoczny na tej skórze, ale to naprawdę przyglądając się z bliska. Natomiast przy y, stronie z Revlonem troszeczkę bardziej widoczna jest tekstura skóry, jest bardziej taki ten podkład taki osadzony na powierzchni skóry, że tak powiem. I jest on troszeczkę bardziej widoczny. Zauważyłam również różnicę tutaj w tych zmarszczkach mimicznych, że jeżeli sobie później pokażę Wam zbliżenie przy naciąganiu sobie skóry, faktycznie troszkę bardziej odznacza się z tej strony strona z Revlonem. Przy Estee Lauder naprawdę jakby te wgniotki od zmarszczek są praktycznie, praktycznie nieznaczne. Jeżeli chodzi o świecenie, ja nie zauważyłam, nie wiem, czy Wy widzicie tutaj jakąś różnicę w świeceniu się skóry, ja nie zauważyłam. One się podobnie świecą, delikatnie, oczywiście po całym dniu. Ja mam też, właśnie nie powiedziałam o tym, ja jestem posiadaczką skóry mieszanej.
Tłustej w strefie T i normalnej na policzkach. Więc oczywiście ta strefa zawsze mi się delikatnie przytłuszcza, mi to absolutnie nie przeszkadza i takie lekkie przypudrowanie z rana, z rana zwykle mi wystarczy na cały dzień. I po takim właśnie lekkim przypudrowaniu ja tak naprawdę jestem zadowolona z tego, jak skóra wygląda. Ja lubię taki lekki, wiecie, lekki blask na skórze. Mm, więc myślę, że osoby posiadające skórę tłustą powinny być z tego podkładu jak najbardziej zadowolone, zarówno z Revlon Colorstay, jak i z Estee Lauder Double Wear. Myślę, że warto jeszcze wspomnieć o technice nakładania tych dwóch produktów, ponieważ to też jest istotne, szczególnie właśnie w przypadku e, podkładów takich zastygających, trwałych. Tutaj technika ma bardzo duży wpływ na efekt końcowy tego, jak ten podkład będzie wyglądał. I to, że pod spód użyłam dobrej pielęgnacji i to, że nakładałam produkty pędzlem i cienką warstwą, to wszystko miało swój cel właśnie taki, żeby warstwa tego produktu była jak najcieńsza, jak najbardziej zlana ze skórą, że tak powiem. I myślę, że takiego efektu nie uzyskalibyśmy używając gąbeczki, ponieważ gąbeczka będzie nam nabudowywać produkt na skórze i on może gdzieś tam z początku wyglądać ładnie i, i gładko, ale w ciągu dnia on będzie nam się tutaj rozciągał, teksturyzował, więc na pewno ten efekt nie będzie tak naturalny jak w przypadku użycia pędzla. Dlatego ja jako taki mini poradnik radzę Wam przy trwałych podkładach tego typu używać pędzli do aplikacji podkładu. Moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Uważam, że testy wypadły świetnie. Jestem, szczerze mówiąc, bardzo zaskoczona <laughs> wynikiem, ponieważ sama kiedyś używałam Revlon Colorstay na co dzień i po pewnym czasie zauważyłam, że on właśnie tak strasznie jakoś tak podkreśla tą teksturę skóry i nie podobał mi się ten podkład, a teraz jak porównałam go z kultowym podkładem, tak, Estee Lauder, okazuje się, że rezultat jest praktycznie no, zachwycający, bo, bo wynik jest dla mnie osobiście szokujący, ponieważ Revlon wypadł równie dobrze jak Estee Lauder, może minimalnie, minimalnie gorzej, ale przy takiej różnicy cenowej możemy sami zdecydować, którego podkładu chcemy użyć, jaki efekt chcemy mieć. Dziękuję Wam za dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Dajcie koniecznie znać, czy używaliście tych produktów i jak podobał Wam się tego typu test. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzach poniżej. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, wspierajcie mnie, jeżeli chcecie te, więcej tego typu testów. Zapraszam również na mojego Instagrama i na Facebooka Redmylips Art. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, pa pa!